Pamiętacie Coco oraz Karolinę? No właśnie, to ta seterka, no mówię o Coco oczywiście, która rzucała się na rowery. Przypomnijmy sobie, jak to wyglądało.
Jak zawsze w naszej serii początki były trudne, ale w pierwszym odcinku zaczęliśmy budować fundamenty i daliśmy dziewczynom pewne zadanie domowe. A dzisiaj zobaczymy, jak sobie z nim poradziły.
A teraz chciałbym, Karolina, żebyś Ty powiedziała, jak praca Wam szła przez ten czas.
Myślę, że możemy sobie dać dobrą czwórkę, <laughs> czwórkę z plusem.
Wow, to ładnie, no no.
Kilka razy faktycznie wyjechaliśmy w teren razem z rowerem, gdzie przybliżaliśmy się do niego, oddalaliśmy. Ja próbowałam się zsynchronizować z Coco, reagować na to, co ona generalnie do mnie mówi. No więc jako tako, przed domem też była bodajże jedna sytuacja, kiedy dzieciaki szykowały się na wycieczkę rowerową i te rowery sobie stały, ona je łukiem omijała. Natomiast w żaden sposób agresywnie na nie nie reagowała. To, co mnie trochę zaniepokoiło, to z racji tego, że mieszkamy na wsi, przejeżdżające rowery na ulicy. I faktycznie reagowała agresją i ciężko ją mi było odwołać. Była jedna sytuacja, którą naocznie zaobserwowałam, no i faktycznie Coco wtedy...
Mam pomysł dzisiaj taki, żebyśmy poszli sobie za chwilkę na ścieżkę rowerową. Ja widziałem, że przejeżdżają tam rowery, więc mamy dobry dzień, piękna pogoda. Wczoraj padał wprawdzie śnieg, ale dzisiaj, jak widzicie, jest fantastycznie. I chciałbym, Karolina, Tobie pokazać, w jaki sposób można wykorzystywać miasto, park do tego, żeby też pokazać Coco, jak radzić sobie w różnych trudnych sytuacjach, czyli w sytuacjach, kiedy przejeżdża obok rower.
Okej.
To zapraszam, idziemy w kierunku ścieżki rowerowej. Michał, idziesz z nami?
No dowcipniś, pyta tak, jakbym miał jakieś inne wyjście.
Słuchajcie, jesteśmy teraz właśnie w miejscu, gdzie z jednej strony mamy ścieżkę, tutaj czasami są biegacze, czasami jeżdżą rowery, a tu jest stricte ścieżka rowerowa. Między tymi dwoma pasami jest pas zieleni. Bardzo lubię tutaj pracować, bo właśnie mamy i z jednej, i z drugiej strony utrudnienia, ale też możemy skorzystać właśnie z trawy, z patyków, z drzew, po to, żeby pies mógł się troszeczkę rozluźnić, poczuć lepiej i bezpieczniej przy rowerach. Dobra, Karolina, niezłe wyzwanie przed nami. Mamy dziecko na rowerze. Chodźmy tutaj naszym pasem zieleni i popatrzmy, co robi nasza Coco. Dobra, ja będę spokojnie tobą kierował. Okej, zaczyna wąchać, schodzi na lewą stronę. Bardzo fajnie. Okej, świetnie. Troszeczkę się niepokoi, zaczyna się pobudzać, widząc dziecko. Podejdź bliżej do niej, skróć sobie linkę.
I przejdziemy sobie tędy. Ok, sama wybrała zwiększenie dystansu. Pozwól jej podejść do tych krzaczków. Niech sobie tutaj trochę powącha, poniucha. Zobacz, teraz przyspieszyła, gdy dziecko odchodzi, odjeżdża w tamtą stronę. Dziecko odjeżdża, pies wybiera dystans. Bardzo fajnie, to znaczy, że twój pies zaczyna przenosić sobie te wybory, których ją uczyliśmy w coraz trudniejsze sytuacje. Chcę, żebyście zwrócili uwagę na fantastyczną rzecz. Coco w momencie, kiedy widziała dziecko na rowerze. Dziecko na rowerze jest dużo trudniejsze niż dorosła osoba, bo Coco bardziej się boi dzieci, które jeżdżą na rowerach, z tego co Karolina nam opowiadała. Coco najpierw odeszła, zwiększyła dystans, a potem, gdy dziecko nas minęło, to przyspieszyła. Fantastycznie. Chodzi o to, żeby pies w coraz trudniejszych sytuacjach, w warunkach realnych, zaczął korzystać z tych rozwiązań, które wypracowaliśmy sobie na placu szkoleniowym. Na razie ta odległość była dosyć duża, ale z czasem jestem pewien, że Coco będzie korzystała z tych rozwiązań na coraz mniejszym dystansie. Słuchajcie, mamy bazę rowerową, to znaczy rowery miejskie i wykorzystamy sobie tę bazę do tego, żeby zaznajamiać Coco z rowerami, które są unieruchomione, aczkolwiek być może ktoś przyjdzie, wypożyczy rower albo ktoś odstawi rower na miejsce. Pamiętacie, jak w zeszłym odcinku dużym problemem dla Coco były właśnie sytuacje, kiedy zbliżała się do położonego roweru? Zobaczmy, jak dzisiaj sobie poradzi z bazą miejskich rowerów. I zobacz, ona idzie, wącha, to znaczy, że jest w miarę, relaksuje się i rozluźnia. Ok, zauważyła rowery.
A już za parę chwil pierwsza trudna sytuacja dla Coco.
Ok, bardzo fajnie. W tym momencie jest bardzo blisko bazy, ale jest rozluźniona. Dużo wącha. Ok, Karolina, stop. Mamy rower, który jedzie tam. Zaraz wyjedzie zza muru. Wow, brawo, Coco! Świetnie, ekstra. Bardzo fajnie. W tym momencie mieliśmy sytuację spontaniczną, bardzo trudną i tak naprawdę dzięki temu, że wielokrotnie udawało jej się zwiększyć odległość od roweru, teraz nawet jak był tak mały dystans, sama odwróciła się, odeszła, więc mamy fantastyczny efekt. Zobacz, w odległości ilu? 2 metrów?
Tak. Ja się w ogóle nie spodziewałam tej sytuacji, więc <laughs> dobrze, że zareagowałeś.
Rewelacja. Ja tak naprawdę, Karolina, nie musiałem nawet reagować w tej sytuacji, tylko zwróciłem Twoją uwagę, że zaraz będzie przejeżdżał rower, bo ona sama już ma tak utrwalone te mechanizmy radzenia sobie ze stresorem, że wybiera bardzo dobre dla siebie rozwiązania. Zaczyna się regulować, odchodzi na taką odległość, w której czuje się bezpiecznie i można jej w końcu zaufać. A pamiętasz, jak budowaliśmy te podstawy i wszystko zaczęło się przy leżącym rowerze, potem wzmacniałaś te reakcje u siebie na podwórku, wynosiłaś rower poza podwórko. Właśnie jeżeli zbudujemy solidnie fundament i to wskazówka dla Was, to w bardzo trudnych sytuacjach będziemy w końcu mogli psu zaufać, ale jeżeli tak naprawdę ten fundament nam się rozwali albo będziemy chcieli od razu pracować w zbyt trudnych warunkach i wystawiać psa na zbyt stresujące sytuacje, to ta praca nam w pewnym momencie runie. Budujmy solidne fundamenty, nawet jeżeli nam się wydaje, że ta sytuacja jest dla psa zbyt łatwa, to dla niego, z jego perspektywy, to może być bardzo, bardzo trudne.
Żeby nie było jak w tej piosence, zbudowałem dom i już się wali, o mój walący się domie.
Słuchajcie, mamy rower i to jeszcze rower z dostawcą. Dobra, zatrzymaj się, Karolina. Stop, bo ta odległość może być nagle zbyt trudna. Okej, ona zaraz zauważy rower. Brawo, Coco, fantastycznie. Odwróć się, Karolina, w moją stronę. Świetnie, nie skracaj dystansu. I spróbuj odejść i wtedy się uciesz, czyli zwiększcie ten dystans. Pięknie, wow, to było fantastyczne, tak, tam jedzie ktoś na kółku, ale nieważne, słuchajcie, mamy kolejną sytuację, gdzie Coco w bardzo bliskim dystansie zatrzymała się, zaczęła sobie odwracać główkę na boki, co świadczy o tym, że rower ją trochę niepokoił, ale nie rzuca się. Nie rzuca się, radzi sobie, mamy sukces! Ale już bez emocji, no spokojnie. Przypomnijmy sobie, od czego to się wszystko zaczęło.
Zaczynało się od rzucania na rowerzystów, to znaczy w tym wypadku na jednego rowerzystę, Piotrka. A pamiętacie, od czego my zaczynaliśmy trening? Od podchodzenia do leżącego roweru. Niektórzy myśleli, że jest to zbyt łatwe, ale zobaczcie na efekty.
Dobra, ona teraz wącha. Dobra, zbliżamy się do ścieżki rowerowej, ale tam jedzie rower, więc poczekamy chwilkę. Nie będziemy ją wysyłali też w tę sytuację. Zobaczmy, jaką podejmie decyzję. Pięknie, spokojnie obserwuje, sprawdza sobie. Już w coraz mniejszych odległościach jest w stanie zaznajamiać się z zagrożeniem. To bardzo, bardzo wartościowa lekcja dla niej.
I choć bardzo chcieliśmy znaleźć więcej rowerów, to w ten piękny wiosenny dzień jak na złość żadnych rowerzystów więcej nie było. Dlatego przejdźmy do podsumowania. I żeby nie było, że dokuczam Piotrkowi tylko z poziomu lektora, kiedy go nie ma obok, to wymyśliłem mu na planie taki oto kadr.
W tej bardzo naturalnej pozycji, ale jakże <laughs> nawiązującej do tematyki, chcieliśmy podsumować to, co się udało zrobić z Coco. No, przyznam szczerze, Karolina, że nie spodziewałem się takich efektów. Jak wrażenia?
Bardzo fajne. Ja też się nie spodziewałam po moim psie, że pokaże nam to, co pokazała. No jestem z niej dumna i mam nadzieję, że dalej jak będziemy tak pracować, to totalnie Wyeliminujemy problem.
Problem. Ja chciałbym tylko teraz powiedzieć na zakończenie, że dzisiejsza lekcja to była lekcja generalizacji, czyli staramy się uogólniać, przenosić zdobyte umiejętności w coraz trudniejsze warunki. I Karolina, żeby to wszystko nam się mocno zacieśniło i rzeczywiście działało Wam w sytuacjach codziennych, to takie sesje powinnaś samodzielnie też organizować w różnych parkach, w różnych miejscach. Zabieraj Coco po prostu, żeby doświadczała takich zachowań, takich emocji, jakie dzisiaj przeżywała, czyli spokojnych, bezpiecznych sytuacji związanych z tym, że jest obok przejeżdżający rowerzysta i wtedy te cegiełki, jak się mocno scementują, to rzeczywiście problem będzie rozwiązany. A Was zapraszam tradycyjnie do tego, żebyście dali komentarz, jak Wam się podobał ten odcinek, żebyście napisali, o czym chcecie tak naprawdę kolejne odcinki, żebyście koniecznie zasubskrybowali, trudne słowo, nasz kanał. No i powiedziałem o łapce w górze? Tak? To tyle. Pa, pa.